Kupiłem następny samochód do zabawy, do taniego tuningu. Najważniejsza rzecz w tych wszystkich przeróbkach takich starych gruzów. Jak najtaniej. Słuchajcie, jak najtaniej. Samochód kupiony za pięćset złotych. I na samym początku filmu mogę powiedzieć, że mnie oszukali. Sam siebie w sumie oszukałem. To znaczy nie spodziewałem się tego, co zastanę. Na pierwszy rzut oka spoko samochód. Nie jest jakoś bardzo zgnity, jest z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, więc ma swoje lata. Całkiem niezły samochodzik. Za pięćset złotych to nawet nie ma co wybrzydzać. Silnik pod maską nie jest zbyt szybki, ma sześćdziesiąt koni, ale kolor jest średni, Long Beach, taka wersja wyposażenia, tak się tutaj nazywa. Schodzi tutaj bezbarwny z maski, tutaj jest delikatnie jakaś skaza, którą trzeba będzie naprawić, ale tak to samochód jest w całości, nic mu nie brakuje. Z tyłu ma pęknięty zderzak, tutaj zauważyłem. Tutaj ma przykręcony, tą listwę ma przykręconą śrubką. Zderzak jest pęknięty tutaj, ale tak na pierwszy rzut oka z daleka kompletnie tego nie widać. Zderzak oczywiście pójdzie do wymiany. Nie jest drogi, no jest duży wybór. Z wyposażenia w samochodzie są uchylne szyby, jest radio, już Wam pokażę, i kompletnie nic. I szyberdach, który jest cały tutaj ulepiony z silikonu. Nie wiem, dlaczego ludzie tak robią. To znaczy wiem i nie rozumiem, dlaczego tak robią. To znaczy nie, znowu źle mówię. Wiem, dlaczego tak robią i rozumiem, dlaczego tak robią. Przecież kluczyk miałem w kieszeni przed sekundą.
A few moments later.
Już Wam pokazuję. Ten samochodzik już się pojawił u mnie w niektórych filmach, szczególnie w tych takich krótszych, jakichś takich szorcikach. Proszę bardzo, zapraszam do środka. Jest poduszka powietrzna, jest pięciobiegowa manualna skrzynia biegów, jest radio oryginalne, niebieskie zegary, nie ma nawet obrotomierza i praktycznie to jest wszystko. Jest nawiew, ciepło, zimno. A, poduszka powietrzna pasażera i kompletnie to wszystko. Szyby na korbę, tutaj fotel jakiś taki wysiedziany. Oczywiście one mi się nie podobają, więc auty do wyrzucenia. No i te uchylne szybki, o których powiedziałem, to jest wszystko. No Long Beach prawdopodobnie właśnie się jak gdyby tym charakteryzował, no i na pewno wtedy ten szyberdach był drogi, znaczy na pewno trzeba było za niego dopłacić. Tylko teraz sytuacja właśnie z tym szyberdachem, dlaczego tak ludzie robią. Oklejają tutaj to silikonem bardzo często lub zaklejają jakimiś taśmami i to jest nagminny przypadek tylko przez to, że do samochodu po prostu leje się woda. Ale nie rozumieją, że szyberdach, tak mi się wydaje, że nie rozumieją, jak jest skonstruowany szyberdach. Szyberdach, jak jest w samochodzie, nieważne jaki by nie był, te, które są na przykład w wersji kombi, z tą oto tutaj panoramą, jak to B M W sześćdziesiąt jeden, tam jest jeszcze troszeczkę gorzej, ale ten szyberdach dookoła po zamontowaniu ma taką swoją rynienkę, w której sobie leży i on ma takie wężyki, odpływy, które poprowadzone są bardzo często w przednich słupkach i schodzą sobie tam do, pod przednimi nadkolami, czy gdzieś jakieś z tyłu, jeżeli idą, to idą sobie do tyłu. I te wężyki, te odpływy ulegają zatkaniu po czasie, po latach. No i ta woda zbiera się w tej wanience dookoła i ona po prostu się przelewa w pewnym momencie, jak deszcz pada, i kapie do samochodu do środka. I to jest jedyny problem.
To się nie leje przez tą szybę prawie nigdy, bo nawet gdyby się przez tą szybę, znaczy, znaczy leje się w ogóle przez tą szybę, tam jak deszcz pada, to przez tą szybę się cały czas leje, bo to nie jest bardzo szczelnie zamknięte, to jest po prostu zamknięte. A ten, ta, ta rynienka dookoła tego, z którą jest ten szyberdach jak gdyby w jednej całości, no ono odpowiada za to, że zbiera sobie tą wodę i odpływami wylewa ją tam pod nadkolami. Kiedy te odpływy są zatkane, woda się tam zbiera pod spodem, przelewa do samochodu, a ludzie przychodzą z silikonem, bo myślą, że przecieka przez tą szybę, no i okleją to dookoła, więc ja ten silikon tutaj usunę dookoła i prawdopodobnie wszystko wróci do normy. Trzeba będzie odnaleźć te odpływy, zobaczyć, jak to jest. No po prostu stary samochód, ale z każdym szyberdachem jest podobnie, praktycznie za każdym razem nawet nie podobnie, a tak samo. I to samo możecie spotkać w samochodach, jeżeli leje Wam się woda w okolicy tutaj gdzieś kierowcy tam, tam z przodu na dywaniki, czy od strony pasażera, to jest identycznie to samo, ponieważ woda jak deszcz pada, kapie z dachu po szybie i wpada sobie tutaj na podszybie, ona potem tam sobie odpływami, tam powinna spływać na sam dół na ziemię, ale te odpływy bardzo często są zatkane takimi oto rzeczami po latach, no bo to w każdym samochodzie stojącym na zewnątrz takie coś się zdarzy. Nawet kiedy nie stoisz jakoś bardzo na zewnątrz, to po piętnastu dwudziestu latach takie coś się może zdarzyć, nawet jeżdżąc po ulicy, bo się zbiera pył, błoto, no i tak jest. I te odpływy zatykają się w podszybiu na przykład i woda się w podszybiu do tego stopnia zbiera, że się przelewa po prostu przez ścianę grodziową do samochodu. To jest na tej samej zasadzie. I idąc tropem szyberdachu, to powinniśmy tutaj zasylikonować całe podszybie i to wszystko, co tam jest pod spodem. A tego nikt nie robi. Biedne te szyberdachy. Ale chodźcie, wszystko w samochodzie działa. Samochód pali, jeździ, burka troszkę wydech, bo tam się troszeczkę rozszczelnił, a już zauważyłem, sprawdziłem sobie już kiedyś tam wcześniej, gdzie to się dzieje. Tylko teraz, czekajcie, zanim odpalimy, to muszę akumulator włożyć, bo się od stania po prostu rozładował. A ja go już sobie tutaj przygotowałem. Proszę bardzo, jest naładowany, wymyty, wyczyszczony. To jest teraz najbardziej czysta rzecz w tym samochodzie, bo samochód stał ostatnie, o, kiedy ja go kupiłem, już dawno. No na pewno tak z siedem osiem miesięcy stał sobie tam na zewnątrz, na ulicy. Nigdy go nie myłem ani raz. I zobaczcie teraz, zwykły Peugeot sto sześć, poliftowy, fakt faktem, że poliftowy, ale dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. I zobacz teraz to, drogi widzu, zobacz, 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 zobacz. Dało się w takim starym samochodzie na amortyzatorkach dwóch? Klapa sobie sama idzie do góry, nie spada ci na głowę, nie ma żadnej tego patyczka, podpórki. Dało się. Ten samochód był tani, jak był nowy. Tutaj musi być patyczek. W B M W się otwiera w ogóle w tą stronę. W Hondzie jest na amortyzatorkach, tu jest na amortyzatorkach. Ale jest dużo samochodów, gdzie trzeba podłożyć patyczek. Proszę bardzo. Jak zobaczysz na ten silnik, ogólnie jeżeli się jak gdyby nie znasz na samochodach, a nawet jak się znasz, to po samym wyglądzie silnika nie jesteś w stanie stwierdzić, jaka tu jest moc i pojemność, bo silniki jeden cztery i nawet jeden sześć, tutaj przez ten dekiel, one są bardzo do siebie podobne. Prosta budowa, można zakładać gaz. Tutaj cały ten układ zasilania jeszcze ten stary, jeżeli chodzi o paliwko. Tutaj mamy jeszcze Przepustnicę na linkę, starodawne tematy. Jest pasek rozrządu, proszę bardzo, cewka zapłonowa, no po prostu akumulatora tylko brakuje i jedziemy. Stare, dobre, pancerne silniczki, kurczę, jak one, yy, jak one w ogóle fajnie jadą, mają sześćdziesiąt koni, te samochody są naprawdę takie szybkie. Kręcisz to tak wysoko do samego końca, silnik już wał w miejscu stoi, ale dalej jedzie. Po prostu złego słowa o tych silnikach nawet nie wolno powiedzieć, no. To stare jednostki, one do dnia dzisiejszego jeżdżą i zobaczcie, jakie jeszcze jedno fajne rozwiązanie. Tak uważam, jeżeli uważasz tak jak ja, to napisz to w komentarzu, bo wtedy, jak budowali te samochody, to jak gdyby nie uprzykrzali właścicielom życia i kierowcom, tylko jak gdyby je upraszczali do tego stopnia, żeby łatwo te samochody naprawiać. Zobacz nawet, jak jest mocowany akumulator. To znaczy chodzi mi o sam montaż klem, proszę bardzo. Klema plusowa, klema minusowa, nie musisz mieć żadnych narzędzi. Po prostu masz kapturek, który nakładasz i przykręcasz. Tylko tyle. On się dokręca do końca. Montuje się, blokuje się tutaj na klemie plusowej, to samo z klemą minusową, zakręcasz. Ważne tylko, żeby tam obczyścić, żeby nie było zaśniedziałe i tyle, proszę bardzo. W którym samochodzie jeszcze masz takie, w tych czasach w ogóle, w którym samochodzie jest coś takiego? Zawsze są te śrubki tutaj do przykręcania, w większości przypadków, że musisz na klucz, a teraz nawet tak robią, żebyś do tego się nie dostał. Po prostu, żebyś się tam nie dostawał, żebyś tego nie robił, żebyś musiał jechać do serwisu to naprawiać. I teraz zobacz i się zastanów tak na chłodną głowę. To jest najmniejszy Peugeotik w tamtym czasie. Prawdopodobnie najtańszy w gamie jaki był, bo raczej nic innego tańszego nie było. I zobacz, że są siłowniki w klapie, sztuk dwie, co spokojnie jeden też by to podniósł, bo ta klapa nie jest ciężka. Mm, Akumulator montowany właśnie w ten sposób. No nie tylko w tych samochodach, bo we francuskich samochodach w tamtym czasie był ten sposób montażu i po prostu z tego zrezygnowano. Nie wiem, pewnie znowu ze względów bezpieczeństwa, z czasem coś tam, coś tam, coś tam. Pewnie dlatego, żeby było eko bardziej, no standardowa sytuacja. I z tym samochodem ogólnie będzie taka sytuacja, że ja chciałbym go, tak jak powiedziałem, proszę, zegary wstały. Wentylatorek już wentyluje. Zobaczymy, jak długo będzie kręcił. Człowieku, a stoi w ogóle tutaj i stoi. sto sześćdziesiąt siedem tysięcy oryginalnego przebiegu, Salon Polska, chyba dwóch właścicieli było do tej pory. Brakuje obrotomierza, jest zegarek. Obrotomierz by się przydał, ale można zewnętrzny obrotomierz sobie tutaj taki sportowy założyć. Wtedy będzie ok. I teraz z tym lekko dziurawym wydechem jest taki Rayleigh. Śmieszny taki. Ale jest ok, no złego słowa nie da się powiedzieć. Tutaj się nie ma co zepsuć. Szyby są na korbę. Jedyna elektryczna rzecz tu w tym samochodzie to wentylator, czyli to ten nadmuch do kabiny, światełko, które oczywiście działa. Proszę bardzo, proszę. Działa normalnie. Tu jest to, co kierunkowe do czytania, lewo, prawo. No i tutaj ten szyberdaszek, który w tym momencie jest zablokowany. Ja myślę, że ja go uruchomię i będzie wszystko w porządku, ale to z czasem. Plan na ten samochód Tak jak powiedziałem na początku, jest taki, żeby zrobić yy, jak najszybsze odświeżenie tego samochodu. Nie tylko samym myciem, polerowaniem, bo można by to zrobić, ale to już jest nudne. Żeby cokolwiek z tym samochodem się takiego stało, że, żeby on się zmienił z wyglądu. Bo teraz jest taki niezachęcający. Stary już nie chce, nie chce takim samochodem jeździć. Yy, najlepiej by go zawieźć na złom. Tylko szkoda, pięćset złotych, a dalej jeździ. I może jeszcze ciekawie wyglądać. I teraz w tym momencie ja wpadłem sobie na taki pomysł, że jeżeli ostatnio robiłem Peugeota Partnera, nawiozłem tam tych felg francuskich cztery razy sto osiem, robię tam tą C dwa, ogólnie tych francuskich samochodów trochę tutaj stoi. To ja mam felgi do tego samochodu, szesnastocalowe, na przykład z C dwa, które za chwileczkę odkręcę i spróbuję je tutaj zamontować. Zobaczę, jak będą wyglądały. Tutaj w tym momencie są trzynastki w ogóle, jak w Fiacie Cinquecento, tylko delikatnie wyższą oponą. Więc felga szesnastocalowa z oponą dwieście pięć, tam czterdzieści bodajże mam w C dwa, więc jest taka niziutka. Powinno tutaj fajnie siąść, więc wypadałoby ten samochodzik delikatnie obniżyć. Aczkolwiek z tyłu jest belka skrętna francuska, nie jest łatwo, więc tylko trzeba będzie coś regulować samym przodem i zobaczymy, na ile samo się tutaj gdzieś z tyłu e, opuści. Na pewno nie będzie to dużo, więc jak najtańszy ma być te, te, te przeróbki, jak najtańszy ma być ten tuning. No i może jakaś delikatna jakaś zmiana koloru. Coś gdzieś wałeczkiem, coś może, coś się wymyśli. Po prostu ma być niedrogo i samochód ma się bardzo zmienić. To jest taka moja, mm, mój teraz plan tutaj w całym tym filmie, no jak zawsze w tych wszystkich projektach, po prostu tanio i ma być obrót o sto osiemdziesiąt stopni. Zobaczę, czy mi się uda. Idę odkręcić felgi z Citroena i zakładam je tutaj. Oryginalne kołpaczki, proszę bardzo, peugeotowskie jeszcze. Troszkę tutaj delikatnie tu jest połamany z jednej i z drugiej strony, ale takie oryginalne rzeczy kiedyś z czasem to będą takie rarytasiki. cztery razy sto osiem, jeżeli chodzi o rozstaw śrub, ponieważ jest to samochód poliftowy. No i do dzieła. Ja już sobie tam taką delikatną wizualizację zrobiłem tego samochodu, jakbym chciał, żeby wyglądał. I pewnie Wam zaraz pokażę. Tylko najpierw muszę założyć felgi i wtedy już będziemy wiedzieć wszystko. Do dzieła.
A few moments later.
Wydarzyła się bardzo przykra sytuacja. Mam już przygotowane koła, żeby przymierzać. Fajna y, wysokość opony. szesnastocalowe koło, ale nie to koło byłoby w tym samochodzie. Nieważne, ważne, że rozstaw śrub pasuje cztery razy sto osiem jako francuskie samochody. No wszystko super. Samochód już teraz na próbę jest wywrócony na bok. Jeszcze to chciałem po prostu nagrać przed tym wszystkim, jak będę nakręcał film, żeby mieć to wszystko przygotowane, żeby szło szybciej i niestety oszukali mnie. Oszukali mnie po prostu. Zobacz, drogi widzu, na czym polega problem. Kołpak na tym samochodzie wygląda w ten sposób. Jest oryginalny i są cztery śruby. Ogólnie te samochody tak, jak gdyby występowały, wychodziły i tak były produkowane. Zobacz, co się stało po ściągnięciu kołpaka. Człowieku, jaka emerytura. Ten samochód jeszcze wychodził wtedy na rozstawie trzech śrub. To jest chyba trzy razy dziewięćdziesiąt osiem. Bodajże zaraz sprawdzę. I ogólnie nie da się założyć żadnej felgi do tego samochodu. Jest ogólnie bardzo źle. Bardzo źle. Tutaj jest całe zawieszenie do zmiany przód i tył. To nie tylko tak, że tak o troszkę, tylko po prostu jest tutaj wszystko do wymiany.
I ja już w tym momencie zadzwoniłem na mój zaprzyjaźniony autozłom do Ernesta, żeby zobaczył gdzieś tam, czy nie leżą u niego jakieś takie rzeczy, bo na pewno leżą. Gdzieś tam pewnie na tych kupach tego złomu leżą, bo kiedyś te samochody były mega popularne, poza tym fajne samochody. Tylko że ten przód jeszcze nie jest taki najgorszy, bo jeżeli kupię cały zestaw, dwie zwrotnice, no cały trzeba kupić, z amortyzatorami, ze wszystkim pewnie tam taki leży. Dwie zwrotnice, żeby od razu była zwrotnica tutaj z wyjściem piasta na cztery śruby, tarcza, wszystko, zacisk, podejście, jarzmo, wszystko będzie fajnie. Tutaj jeszcze jest do wymiany półośka, bo złamanie otwarte w tym momencie, to już tak nie będzie chciało długo jeździć. Więc tutaj po prostu cały komplecik, lewa, prawa strona. I to myślę, że to nie byłoby jakoś bardzo drogie. Jeżeli jest na złomie, kto teraz jeszcze kupuje w ogóle części do Peugeota sto sześć, tacy chyba chorzy ludzie jak ja. Ale tył to nie jest taka łatwa sprawa, bo ja to jeszcze muszę teraz sprawdzić, bo jestem teraz na, na bieżąco i normalnie mi głowa paruje. Trzeba tutaj kupić całą belkę. A belki do tych samochodów, jak wiadomo, te belki skrętne francuskie, o jakie to drogie. Regeneracja droga, wszystko drogie, znaczy droga. Do normalnego samochodu może nie, ale do takiego oto tutaj samochodziku, Boże Święty, nie opłaca się w żaden sposób. Nie opłaca się w żaden sposób. Na szczęście nie, kupi-, nie kupiłem ten samochód bardzo, ale to bardzo tanio, więc nawet oddając go na złom dostanę więcej. Tylko że kurczę, czemu mam go oddawać na złom, jak to fajne auto jest. A jakiś tutaj projekcik, projekcik miałem w głowie i teraz co robić? Czekam na wiadomość zwrotną właśnie od Ernesta, ile to ma, ile to ma kosztować. Bo słuchajcie, w tym samochodzie nie opłaca się w ogóle inwestować. W ogóle wcale w żaden sposób. To jest jeszcze silnik tysiąc pod maską. W żaden sposób. Ale w tamtym dwieście pięć G T I to można wszystko kupować nowe, bo się opłaca. Ten francuski, tamten też francuski. A tak go chyba tutaj widać troszkę w kadrze. Więc co ja mam teraz zrobić? Jeżeli Ernest oddzwoni i powie, że muszę wymieniać z tyłu całą belkę i co by nie było, no na pewno nie będzie to kosztowało wszystko pięć złotych do kupy, bo trochę tych elementów będzie. To jest duży problem, dużo roboty i nie chce mi się ogólnie. Ten samochód nie ma takiej wartości, żeby to robić. Po prostu brak wartości w wozie. Więc na złom na razie nie oddaję, bo jeździ dobrze. <laughs> Będę musiał wykonać tuning na felgach z rozstawem trzy razy, śruba trzy razy dziewięćdziesiąt osiem. Ja tak powtarzam trzy razy dziewięćdziesiąt osiem, chociaż nie mam tej pewności. Pewnie jakbym poszedł do milionerów i byłyby do zaznaczenia cztery odpowiedzi, to, to bym zaznaczył trzy razy dziewięćdziesiąt osiem. Może źle, ale zaraz to pójdę sprawdzić. Kurczę. W tym momencie jak gdyby zamknęła mi się droga do yy, łatwego doboru felgi. O. Do ładnego, do łatwego doboru ładnej felgi. Bo takie felgi na trzy śruby, alufelgi też występują tam. Citroen A X cały czas wychodził na tych trzech śrubach, chyba do samego końca. Więc jakaś alufelga też tam była. No ale nie mamy takiego, wiecie, takiego przekroju. Chociaż, no oczywiście, że znowu można by teraz, tak samo jak zrobiłem, czy to w Seacie Toledo, czy w Borze, miałem założone felgi z Porsche i z Tuarega, mógłbym tutaj kupić dystanse zmieniające rozstaw śrub. No i w sumie to też załatwi całą sprawę. Tylko że tutaj jest tak malutko miejsca w tym samochodziku, a dystanse, które zmieniają rozstaw śrub, Minimalnie, kurczę, znowu teraz powiem, że z tego co pamiętam, to dwadzieścia czy dwadzieścia pięć milimetrów, żeby dało się to zrobić. Więc jeżeli ja tutaj założę dystans dwadzieścia pięć milimetrów, jakąś inną felgę, <laughs> to te felgi będą wystawały dotąd. Wtedy będę musiałbym założyć jakieś wielkie poszerzki. Ty, ale w sumie kurde. No co ja tak w ogóle tak jakieś pochopne teraz decyzje tutaj ogłaszam do tego internetu? Przecież może to byłby dobry pomysł. W sumie chyba byłby najtańszy, chociaż taki cztery, cztery dystanse zmieniające rozstaw będą kosztowały w okolicy osiemset złotych, tak mi się wydaje, bo tak jakoś kupowałem. Do tysiąca się zamknę na pewno. I wtedy mogę sobie zrobić jakie felgi chcę. Nawet do tego stopnia, że prawdopodobnie... No nie, już nie szalejmy, nie będę zakładał felg z Porsche ani z B M W. Ale jakieś cztery razy sto byłoby chyba najłatwiej. Chociaż mam felgi cztery razy sto osiem przygotowane do tego wozu już. Dobra, cztery razy sto osiem. Muszę teraz zapytać i zadzwonić, czy da się zrobić adapter trzy razy dziewięćdziesiąt osiem na cztery razy sto osiem. Jeżeli się da, to chyba to zrobię. Najwęższy, jaki się da, najmniejszy, jaki się da. Bo ja felgę do tego samochodu już mam przygotowaną, nie będę wam teraz pokazywał, bo, no bo jeszcze za wcześnie, ale... Ty, no w sumie tak sobie teraz tu gadam i jest, byłem jeszcze przed chwilą załamany, ale w tym momencie już jak gdyby wraca nadzieja. Do wymiany tylko półośka, w sumie dystans dokupić. Hmm. Ach, nie wolno nigdy tak na bieżąco chyba mówić i nagrywać. Po prostu trzeba to przemyśleć i wtedy, ty, no rozwiązanie samo się znalazło. No przecież co ja narzekam? Dobra, zabieram się za robotę. Yy, fałszywy alarm, falstart tak zwany. Nie ma co płakać, zabieramy się za robotę. Szukam takich dystansów, takich adapterów, a tobie tylko na sam koniec tego odcinka, tego filmu przypominam o promocji, która trwa do końca roku, do końca grudnia w aplikacji REFSPACE, w moim sklepie internetowym czy na stronie REFSPACE, w moim sklepie internetowym wysyłka do końca roku jest gratis i dodatkowo dwie puszki produktów T E C dwa tysiące w cenie sto cztery złote pięćdziesiąt groszy i dostajesz latareczkę czołową gratis, wysyłka gratis, do tego jeszcze tam jakiś gifcik dostaniesz do, do paczuszki i ogólnie na wszystkie te produkty w moim sklepie do końca roku. Najważniejsze jest to, że jest wysyłka gratis. Tak więc dzisiaj kończę. Zamawiam adaptery, jeżeli je tylko znajdę. No i już w przyszłym odcinku, co tam, po prostu zmiana koloru wozu. Pokażę Wam wtedy tą moją wizualizację, którą sobie zrobiłem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taki stary kibelek, którego nie jeden z Was wyrzuciłby już całkowicie na złom, przekreślił, że w ogóle nie ma sensu takiego samochodu trzymać pod domem gdziekolwiek, ale tym samochodzikiem będzie jeszcze można fajnie pojeździć i wydaje mi się, że jak to się tu wszystko uda, jak zawsze, to całkiem nieźle będzie wyglądał. Oczywiście w taką stronę tuningu jakiegoś delikatnie rajdowego mogę Wam tutaj troszkę zdradzić i tyle. Te samochodziki wychodziły w wersji Rally z silnikiem jeden sześć, w tych pierwszych sto szóstkach tam chyba nawet jeden trzy było, o mocy stu czy ponad stu koni. W jeden sześć właśnie w tych poliftach to już naprawdę mocne, fajne samochodziki. Ja przez cały okres mojego autohandlu miałem kilka takich samochodów. Miałem jedną sto szóstkę żółtą z takimi poszerzkami właśnie w wersji Sport. Coś podobne do Rally, ale też był silnik jeden jeden.
I miałem Citroena Saxo V T S-a przedliftowego niebieskiego pięknego. I miałem Citroena Saxo V T S-a, nie, wtedy to już był V T R, poliftowego, takiego srebrnego też był fajny. Ogólnie to są bliźniacze samochody i to są mega fajne auta. Mega fajne auta. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.